Już kilka razy mówiłem o nieuczciwych praktykach sprzedawców pomp ciepła. Teraz afera nabiera rozpędu. Program Czyste Powietrze został zawieszony, a do prokuratury złożono zawiadomienia w sprawie 6 tysięcy wniosków. Niestety problemy mogą też mieć beneficjenci programu, w których imieniu działały nieuczciwe firmy. Czeka nas kolejna reforma programu Czyste Powietrze. Poprzednio zablokowano dofinansowanie do niskiej jakości pomp ciepła, ograniczając dotacje tylko do urządzeń z zatwierdzonej listy. Za chwilę dowiecie się, jak wyłudzano pieniądze z dotacji oraz jakie zmiany nastąpią w programie Czyste Powietrze. Jeżeli tematyka pomp ciepła, ogrzewania, fotowoltaiki Was interesuje, to zachęcam do subskrybowania kanału, a znajdziecie na nim także recenzje wielu innowacyjnych produktów. Także naprawdę warto. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej złożył zawiadomienie do prokuratury dotyczące firm, co do których istnieje uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstw w ramach programu Czyste Powietrze. Podejrzane umowy opiewają na około 600 milionów złotych. Fundusz wyjaśnił, że przeprowadzone kontrole wykazały podejrzenie nadużyć w działaniach firm wykonawczych. Skala tych nieprawidłowości i zebrane materiały poskutkowały przygotowaniem przez fundusz zawiadomienia do prokuratury, które dotyczy przede wszystkim możliwości popełnienia oszustwa, wyłudzenia, podrobienia lub przerobienia dokumentu, poświadczenia nieprawdy oraz posłużenia się dokumentem potwierdzającym nieprawdę. Zidentyfikowane zostały przypadki m.in. zawyżania rachunków za usługi i materiały, realizacji nieefektywnych inwestycji oraz wymuszania udzielenia pełnomocnictwa. Najczęściej wyglądało to w ten sposób, że telemarketer lub domokrążca oferował załatwienie niemal stuprocentowej dotacji z programu Czyste Powietrze. Wystarczyło tylko podpisać pełnomocnictwa. Oszuści na cele programu kupują bardzo tanie urządzenia, np. pompę ciepła za 10 tysięcy złotych. Jak się można domyślać, nie jest to sprzęt dobrej jakości, ale stuprocentowe dofinansowanie w ramach tzw. trzeciej grupy na ich zakup jest udzielane w takiej wysokości, jakby to był sprzęt z górnej półki. I dotacja w najwyższej grupie może wynieść np. 50 tysięcy złotych. Koszty firmy wynoszą więc jakieś 10 tysięcy złotych za pompę, 10 tysięcy złotych dla instalatora oraz kilka tysięcy dla przedstawiciela handlowego firmy. Dochód oszustów tylko na wymianie ogrzewania sięga nawet około połowy dotacji, czyli 20-25 tysięcy złotych. Beneficjenci nie posiadają jednak często żadnych lub prawie żadnych dokumentów dotyczących realizowanego przedsięwzięcia. Pełnomocnicy nie uzgadniają optymalnego zakresu prac, ich zakres jest narzucany jako możliwy do realizacji w ramach dotacji, którą można uzyskać z programu.
Beneficjenci w większości przypadków nie mają świadomości, co obejmuje wniosek o dofinansowanie, w tym jakie oświadczenia są tam składane. Po podpisaniu pełnomocnictwa już o niczym nie są informowani. Do tej pory wykryto nieprawidłowości w 6 tysiącach wniosków o dotacje z czystego powietrza. Wykonawcy, których działania fundusz zgłasza prokuraturze, złożyli wnioski o dotacje w imieniu beneficjentów o wartości około 600 milionów złotych. W pierwszym półroczu 2024 roku przeprowadzono u beneficjentów 4656 kontroli, w tym nieprawidłowości stwierdzono w 12% składanych umów. Pod koniec listopada Narodowy Fundusz wstrzymał przyjmowanie nowych wniosków w ramach programu do końca marca 2025 roku. W tym czasie ma być wdrożona reforma czystego powietrza, która ma ukrócić nadużycia, jak na przykład zawyżanie kosztów jednostkowych. Wprowadzone zostaną maksymalne ceny dla poszczególnych elementów, na które można dostać dofinansowanie. Wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska powiedział, że trzeba skończyć ze 100% dofinansowaniem na kilka domów, z wielokrotnym zawyżaniem rachunków przez nieuczciwych wykonawców za usługi i materiały, z wymuszaniem pełnomocnictwa, na podstawie którego firmy dostawały zaliczkę na swój rachunek, a później znikały z rynku, a cała odpowiedzialność spadała na nieświadomego beneficjenta. W ramach reformy najwyższe, maksymalne dotacje dla najmniej zamożnych będą udzielane tylko właścicielom budynków i to takim, którzy są właścicielami 3 lata. Wprowadzani zostaną operatorzy, którzy będą pomagać przygotować wniosek oraz pomogą przeprowadzić beneficjenta przez całą inwestycję i doprowadzić do jej zakończenia zgodnego z wytycznymi funduszu. Wykonawcy będą musieli mieć ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Audytorzy będą musieli też faktycznie sprawdzać budynki. Co wy na ten temat myślicie? Czy was dotknęła próba oszustwa na czyste powietrze? Czy zgłaszały się do was podejrzane firmy z dziwnych programów typu Czysta Gmina, Czysty Powiat i inne sugerujące w nazwie powiązanie z rządowymi programami? Piszcie coś na ten temat. Do następnego razu. Cześć.